Że w końcu ktoś buźka
Ja mógłbym iść na sz**a i właśnie cię kurwa
Poczekajcie, bo to wam robię głowę. Co to kurwa jest? Co? Co to? Nie jem tego.
Przyjechałem. Na ramę? A dobra, spoko.
Dobra, trzy. Nie no to... O kurwa! Jasna dupa! Potrzebuję papieru!
Nie, spokojnie. Coś, mam na to jakieś krakersy, wodę?
Słucham?
Jakąś wodę mam na to coś?
Czy można to jakąś wodę?
No, to jest jakiś VIP czy nie?
Nie, to po prostu wejście na płytę.
A to ja chcę VIPa.
Ale że pan chce VIPa, to nie znaczy, że tak jest.
No dobra.
Tomka, no Naprawdę.
To wejdę.
Ostatnio jadę na rowerze i leci coś do mnie. Ja mówię tak aaa! I wiecie co? Mówię tak, a to motyl. I jadę sobie dalej.
Wróciłem z pracy, a mojej kobiecie zadali tyle nauki na wakacje, to jest chore, czego uczą w tej podstawówce?
Dać ci? Co ci dać?
M4, jak mogę prosić.
Myślę, że ty jesteś tak rozjebany, nie?
Ja mógłbym iść na sz**a i właśnie cię kurwa zbombić.
Patryk! Jezu. Proszę cię, opanuj, opanuj się. Apeluję do ciebie. Apeluję. Apelacja to jest ostateczna.
Byłeś w ekipie X, mieszkałem nami. Czy Popo naprawdę zjadł kupę? Z ręką na sercu! Przysięgam. Opierdolił kilo gówna.
Nie, no dobra, to jest przesada, no. To jest już przesada, przecież to były najlepsze ziomki, kurwa, z pierwszego mieszkania. <laughs> O co tu chodzi, kurwa?
Możesz wziąć tego psa tak, żeby nie chodził za mną? Czy to jest problem?
To jest problem. Chodź. To jest tylko woda. Nic ci nie zrobi.
No nie ciągnij go na siłę, będzie cały brudny.
Znaczy, trzeba go umyć.
Ale czemu on będzie panikował, masz tak nie robić?
Masz w nagrodę. Zjedz sobie. Zjedz.
Zostaw tego psa. Nie męcz go.
Zanim zaczniemy odcinek, sponsorem odcinka jest CSGO Skins, na którym znajdziecie masę lootboxów, które możecie otworzyć. Dodatkowo macie szansę na codzienną darmową skrzynkę. Na stronie możecie toczyć bitwy z innymi graczami i wygrywać atrakcyjne skiny. Oprócz tego znajdziecie Exchanger, gdzie możecie wymienić skiny na coś lepszego. A doładowując konto z kodem 33 dostajecie darmowe 2.10 zł i 10% bonusu do doładowania. Strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich.
Mówiłem dalej, skurwy. Mówiłem za blisko lądowanie jest, kurwa. Mówiłem za blisko lądowanie jest. Mówiłem oddalić, skurwy, no kurwa. Ale ja wiem, dlatego mówiłem oddalić, bo to jest dla mnie za mała hopa, kurwa.
A gdzie jest papier?
Tutaj. A możesz do mnie milej mówić? Czy też mam taki ton do ciebie mieć?
Może.
Co ty masz na szyi?
Co mam?
Co ty masz na szyi?
Gdzie? Coś mi ugryzło?
To!
A, to strój kąpielowy. No przestań, to nie boli.
Tak się właśnie czuję, jak piję dzika.
Widzę twarz z prostymi ustami i podniesioną jedną brwią, buźka, że jesteś z siebie palec wskazujący
Daj buzi.
No bo ja nie wiem, co ty chcesz zrobić, bo ty tak mówisz to, jakbyś, nie wiem, chciał mi napluć do buzi czy coś, ja się boję.
skierowany w lewo, karnacja średnio jasna, dumna uśmiechnięta buźka powstrzymująca łzy,
Daj buzi. Możesz mi dać do mojej buzi?
No, ja się boję, no.
że w końcu ktoś buźka ze spiralnymi oczami i falistymi
Daj.
No właśnie, no to nie
ustami.
No tak, bo za to jak mnie
boli.
Na ciebie się patrzy oczy, i rękawice
traktujesz, to cię naplułem do buzi. To jest przesada po prostu.
No i nie wiem, jaki ty masz zamiar pod
bokserska,
No i teraz
streamem.
kolorowa w końcu się.
mam taki, chciałem ci dać buzi z języczkiem, to teraz masz.
Oby gazowanie w nocy, oby
Ci dałam.
Mela.
gazowanie w nocy, oby gazowanie w nocy.
Ostatni raz mówię, dlaczego jestem czerwony. Jeśli jest coś takiego jak słońce, ja sungejzuję, bo chcę naprawić wzrok, więc napieram, patrzę się w słońce cały czas. Co zrobicie z tą informacją, czy mi uwierzycie, czy nie, to jest wasza sprawa. Ja
Co kurwa robi?
Panowie, baczność musicie dać!
Który?
Na RC baczność, do góry!
Jak?
I teraz wszyscy razem, za pierwszy damy!
Tak? Gosia!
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 Gosia! Gosia!
Gosia!
Gosia!
Gosia!
Gosia!
Gosia!
Dobrze, dobrze, idziemy panowie do samolotu!
Ty, a może ten hotel? Czy zobaczysz, w tym hotelu nie dają jedzenia?
A już późno, na pewno restauracja już zamknięta.
Może tam jest restauracja? Jak to się nazywa ten hotel?
Narwil.
Narwil?
Narwil.
Narwil? Przez wy?
Narwil! N-A-R...
Narwil!
N-A-R...
Czy nie mów do mnie!
V-I-L. Maria. Chciałam powiedzieć głośno, żebyś zrozumiał.
Nie mów do mnie! Mówisz do mnie agresywnie cały czas!
Nie mówię agresywnie, powiedziałam głośno, żebyś zrozumiał.
Mówisz! Cały czas jest agresja z twojej strony!
Oho, tu się komplikacje pojawiły? Ja wiem, jak rozwiązać te komplikacje. Chuj w dupę jest lekiem na wszystko. Takie słyszałem przysłowie, takie kurwa wczoraj słyszałem przysłowie.
Bardzo
Daj mi jakiegoś frajera śledzia jeba...
No chciałam dać rękę, a nie piątkę.
Piona, kurwa, piona! Skurwiu, let's go! I jeszcze z bara!
Nie!
Co kurwa do buzi chcesz? Kurwa ile ty...
Dzięki, Kenomal.
Ale coś tam się świeci i przeszedł kurwa Patryk weź mi naje tam się świeci i przeszedł. Fal, nie ma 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 fal.
A kto nie śmie być okradną?
No i czemu go budzisz?
Chcę jechać do nich w nocy i ich wystraszyć przed wschodem słońca o 4:22. Zapraszamy, mamy 3 wolne.
Okazało się, że Bruce zamówił overlay u jakiegoś ziomeczka. <laughs> I taki overlay mu dał do Lola. <laughs> I Bruce chyba ostatecznie za to nie zapłacił. Znaczy inaczej, Bruce'owi się to podobało i miał zapłacić, ale XN go przekonał, że to jest chujowe i widzowie zaczęli się śmiać. I Bruce powiedział, że nie zapłaci. I miał zapłacić w ogóle 200 zł. 200 zł. No. 200 zł. Mocny shit generalnie.
Jakbym się teraz oświadczył, to by się zgodziła? Nie?
Powiedziałam, że nie na streamie.
A ja później oświadczę poza streamem. Chcę mieć pamiątkę.
No to możesz to nagrać, ale nie na streamie. Jest coś takiego
A to będzie stream bez TTS-a.
Nie. To ma być prywatne. Ja już tak całe życie jest na kamerze, to chociaż jedną rzecz zostaw prywatną.
No wiadomo, czemu Mammon ma 8-7 na koszulce, to wy nie wiecie?
Ja rocznik.
No, to jedno, a 8 plus 7 to jest ile?
15.
Razy 4? 60, dziękuję.
Dobrze, masz, Wronka zagraj.
Wyobraź sobie, że masz dziecko, no nie? Masz takie dziecko, co to już jest na przykład w roku takim szkolnym, że chodzi do pierwszej podstawówki. I masz to dziecko i wyobraź sobie, że ono idzie do szkoły i się pyta, a czemu mogę zostać z wami pograć na komputerze? Bo my idziemy do pracy. Co? <laughs> Przecież to dziecko nas nienawidziło. Przecież ono wiesz, wychodzi z domu i widzi, grasz w Lola. Wracasz, grasz w Lola i on takie mega praca, mega praca. Ale wiesz, jak było zabierz rodzica na swoje spotkanie z rodziców i kibice zostać w przyszłości, to chcę być jak mama, chcę grać w Lola.
Idziesz do tej toalety, czy bo tak ci się chciało więcej sikać? Zostaw telefon, mam podejrzenie, że będziesz z kimś rozmawiała. Zostaw telefon, czemu nie zostawisz telefonu? Musisz z telefonem? A czemu? No proszę, zostaw telefon. Ja nie wiem z kim.
Mamy 38 minut, na 18:21 powinniśmy być. Coś wam pewnie pokręcę ze środka, oczywiście jakieś tam rzeczy z meczu.
Ej, dobra, ej, chyba się zesrałem. To muszę wam coś puścić, muszę wam disa puścić do strania, tradycyjnie. Tradycyjnie wierzę dis do strania. Dis. O kurwa.
W dzisiejszym odcinku razem z Julką wybraliśmy się na rajd po praktycznie wszystkich.
Potrzebuję 3 minuty, 3 minuty.
Julka jest dzisiaj z nami.
Dajcie znać, zaraz przyjdę. O kurwa. Ja dole.
Otóż Którym jest Labubu, czyli wiralowa zabawka, która w ostatnim czasie...
nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Plaża 05.
Dzień dobry. Umie pan łowić ryby? Umie pan łowić ryby? Nie. Moja dziewczyna ma problem z wędką. Kochanie, proszę, chodź naprawiać to, bo się cię martwię.
Ale tam z pieskiem jest ciężej siedzieć, bo on się boi wody. Umie pan łowić ryby?
Tak.
A umiałby pan naprawić mojej dziewczynie wędkę, bo się jej zepsuła?
To co innego łowienia naprawiania.
Okej.
Umyj tamtą.
A umyjesz mi tamtą?
Nie, ja muszę palić teraz.
Ale jak się nie ubije w tym, jak się ubije? Zawsze ubijam w tym.
Ja z widzami gadam, kurwa, tego!
Nie, dobra, ty jesteś...
O, rzuć ją jeszcze tam, bo o! Tam, bo przed pokojem ją wyje! Tak szanujesz! Miskę z Pepką w pizdę jebana.
Co odpierdalasz?
Zdrówko.
Ty skurwysynu. Ty kurwa gnoju. Przebrzydły, ja pierdolę.
Dzień 200.
Czy Ewa to kobieta godna zaufania, czy to ta jedyna, czy kiedykolwiek zrobiła ci chociaż arabskie gogle?
No powąchaj, jak on śmierdzi.
Jeśli nie, to powinieneś to przemyśleć, Paty. Tylko ona potrafi tak podkurwić wielkiego mas Bella ciao Ewa.
Wypuśćmy go na zewnątrz, to przywiążmy do drzewa, żeby było więcej miejsca.
Cześć Patryk, jak myślisz, czas na Total Casino, bo coś czuję.
No co bez przesady, no. Dzisiaj porwałem dziecko w lesie. To właśnie się nie.
W jakim najdziwniejszym miejscu się...
Najdziwniejszym?
Nie powiedziałbym, że to najdziwniejsze, ale jedna sytuacja, która jest mega śmieszna moim zdaniem, to jest jak Kinga robiła mi loda, a jej babcia była pokój obok.
Dziwne to chyba nie
Ty, ale gdzie jest druga część wędki? To my, przecież my kupiliśmy Ewa jakąś tylko część wędki. A, bo dobra, bo to jest w drugą stronę, dobra. Tu. <laughs> Nowe hobby.
Pojechać do Torunia.
Ej, Murzyn spadł! O kurwa, ale pierdolą.